Przez kilka planów urządzenia lasu ten obszar traktowany był jako projektowany rezerwat ochrony przyrody pod nazwą Przełom Strwiąża. Dzisiaj następuje bardzo ważna okoliczność, ponieważ to miejsce, ten obszar otrzymuje status rezerwatu przyrody pod nazwą Przełom Strwiąża. Rezerwat powołany jest z okazji stulecia Lasów Państwowych.
Jest to rezerwat, który po pierwsze nie powoduje, że lasy państwowe zmniejszają swój zakres działania, bo przypomnijmy, że w tym miejscu od lat 70. nie jest prowadzona gospodarka leśna. Czyli robimy coś, co po pierwsze służy ludziom, po drugie nie szkodzi ludziom z drugiej strony, którzy tu mieszkają. W ochronie przyrody trzeba zawsze zachować zdrowy rozsądek.
Dzisiaj snujemy tutaj plany urządzenia ścieżki takiej przyrodniczo-edukacyjnej oraz rozważymy tutaj opcję możliwości zbierania głównie grzybów, czy tudzież innych ewentualnie tutaj owoców runa leśnego.